No cześć. Wierzcie bądź nie, ale między poprzednim odcinkiem a bieżącym minęło dokładnie 6 godzin. Ciężko sobie to wyobrazić, bo to jest, wiecie, jedna runda, to ogrywamy tak naprawdę w ciągu jednego dnia. No ale cóż, mam tu tyle różnych obowiązków, mała i tak dalej, to trzeba po prostu wszystko fajnie splość i jakoś sobie tu, wiecie, starać się ogarnąć, nie? No dobrze. W międzyczasie tych 6 godzin udało mi się tutaj przyjrzeć tej sytuacji i wyeliminowałem jednego typa spośród tych dwóch, którzy sobie tutaj podróżowali. Już wam pokażę, w jaki sposób. Kombinowałem na różne sposoby, to mnie zauważył ten, to mnie zauważył ten i generalnie mnie zabijali. Więc stwierdziłem, że w sumie jeżeli tutaj w dobrym miejscu klikniemy, to on nam wejdzie w tą ścieżkę. Może akurat go złapiemy, złapaliśmy go. I on powie, was ist das, was ist das, was ist los. I on tu szybko podbiegnie, ale nie zauważy naszego typa. Ja mogę tu śmiało wtedy podejść tym naszym i go tu dziabnąć, bach, w papę go szczelić i nikt inny tego nie zauważa.
Moving to kill.
Więc no dobrze, że udało mi się to rozkminić.
Removing the body.
Ponadto możemy wziąć sobie truchełko i truchełko możemy wrzucić w krzaczory.
Okay.
Tu już jeden jego kolega leży, więc wrzucamy też tu drugiego koleżkę.
Ida.
I sprawy załatwione, więc możemy sobie teraz fajnie tutaj nawet dać save'a i przejść w końcu o krok dalej.
Fine, go.
I teraz naszym krokiem powinno być dostanie się tu. Prawda? I teraz tak. Mamy tu typiarzy, którzy aktywnie patrzą na ten teren, więc tych też nie możemy ubić. Czy mamy jakieś alternatywy? No mógłbym podlecieć i im sprzedać wpiernicz. Natomiast ten dziad tutaj, on podróżuje. On tu co jakiś czas się ruszy, tylko pytanie, dokąd on idzie. Tutaj sobie idzie, więc jeżeli on tu idzie, czy ktoś z was go widzi? Nie. Więc w teorii moglibyśmy się schować tu w krzakach. Ale z tego co widzę, to żeby wejść tu w krzaki, to musimy tego wyeliminować. A na niego się patrzy koleżka, na niego też się patrzy koleżka. Ciężko. Strasznie ciężko. Ajajajajaj, więc tak. Więc tutaj musielibyśmy podejść troszkę Ewaldem i troszkę tym Manfredem. Teraz chyba droga powinna być czysta, już nikogo tutaj nie dostrzegam, więc wyeliminujemy tego typa. Nie wiem jeszcze czemu, natomiast uważam, że jest najłatwiejszym celem w tym momencie, bo wystarczy, że weźmiemy sobie zegarek i ten zegarek rzucimy gdzieś w jego tutaj obszarze. Że Ewald nam tu przeszkadza, więc musimy Ewalda troszkę odsunąć. Podejdziemy sobie tobą. Tylko musi być na tyle blisko, żeby on tutaj Się zainteresował tym. Dobrze, zrobimy jeszcze inaczej. Ewald, ty sobie wejdziesz tu w krzaczora. Manfred rzuci tutaj zegarek. Gdzieś tutaj. On się schowa. Teraz musimy tym typkiem podejść, ale tak, żeby był poza zasięgiem. I teraz szybko damy mu wpierdziel. I go podnosimy. I go tutaj w krzaczory. Mam nadzieję, że mnie nikt nie zauważy. Bęk, bęk, klękamy. Teraz ty sobie tutaj przyczołgasz się po zegarek. No i jeden krok dalej. Być może jakbyśmy poszli od tej strony, a tutaj nic nie załatwimy. No dobrze, ale zegarek mamy. Możemy zrobić szybki zapis i tutaj moglibyśmy przejść dookoła. Widzicie, tutaj na przykład chyba nie ma ścieżki. A nie, jest ścieżka. Moglibyśmy od tej strony ich zajść. Więc tu już lepszy teren, tym bardziej, że ten się tutaj nie gapi. Aha. Więc moglibyśmy na przykład dać tutaj chłopaczków wezwać. Schować się tu. A ty, żebyś tutaj podszedł w trójkę. Oni tu podejdą. I na szybko ich sprzątnąć. Dobra, dawaj, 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 nie ma czasu. I chowamy się. Czy oni zdążyli krzyknąć tak, że ktoś tu przyszedł? Nie, tamten sobie gdzieś tam łazi, wyrąbany na całą sytuację. Pięknie. Natomiast nie mamy teraz butelki, a butelka jest naszym celem, więc moglibyśmy się tutaj pofatygować, więc on niech podejdzie po tą butelkę. Butelka jest nam bardzo potrzebna, natomiast nie będę jej na razie rzucał, no bo po co? Znacznik widzenia pozwala zobaczyć, czy zaznaczony punkt jest obserwowany. Gdzie jest znacznik widzenia? Najedź myszą na miejsce i przytrzymaj prawy. A, dobre. Dobre, to ja nie wiedziałem, że tu jest taki znacznik. Jezu, ile by mi to w życiu ułatwiło. Też tak późno dają, kurczę, te podpowiedzi. Tutaj jeszcze mógłbym wykończyć typów, natomiast nie do końca wiem jak. Bo to oni się patrzą na siebie wzajemnie. Tego jednego bym musiał wykończyć. Jego jednego mogę wykończyć, natomiast tych dwóch to muszę takim sromotnym wpierniczem, nie? Czyli tak naprawdę jego mógłbym zawołać jakimś gwizdnięciem, on by sobie tu podszedł, tak, i by było załatwione. Natomiast wolałbym się skupić na tych dwóch typach. Czy oni na siebie wzajemnie patrzą? Nie. Otwórz stodołę. Ten se poszedł odszczać się. Dobra, to wydaje mi się, że Manfreda byśmy tutaj dali bliżej.
Myślę, że on może się tutaj do krzaka skitrać. Natomiast nie, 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 nie. Ty idziesz tu. Ty, Ewald, podejdziesz sobie też na razie do krzaka. I skupmy się na tym typie. Jak go tu zwabić? Oni widzą, oni patrzą, więc za bardzo nie mogę ich tutaj dać. Brakuje jakiegoś takiego dalekobieżnego wskaźnika typu, nie wiem, jakąś figurkę czy kota rzucić, żeby on do tego kota podszedł. Albo jakbym miał ten broń z tłumikiem, to by też sporo ułatwiło. Natomiast nie mamy, musimy sobie radzić jakoś na inne sposoby. Oczyść teren wokół stodoły. No mógłbym ich porozstrzeliwać, ale to też nie o to chodzi. Dobra, on tu idzie. Mógłbym mu gwizdnąć. Ja mu tu gwizdnę, tak żeby on tu podlazł. Średnio. On se tu szluga pali. Patrzę, czy tu jest dojście. Widzimy, że możemy przejść tędy. Może właśnie tutaj jest rozwiązanie, tylko że... Okej, nawet jak ja się tu wczołgam, to pytanie, czy przejdziemy na drugą stronę. Właśnie nie przejdziemy. Ajajaj. No bo teraz tak. <clears throat> Jakby dało się przeczołgać tędy, wzdłuż płotu, to spoko byśmy przeszli, tak? Bo doszedłbym sobie tu i typa bym zbałamucił. Natomiast mógłbym ścieżką. Nie, ścieżką też nie przejdziemy. Inną drogą też nie przejdziemy, więc ciężką. Ewald. On chodzi mniej więcej do tego środkowego punktu. Od tego środkowego punktu przełazi gdzieś tu. Tutaj nawet jakbym się chciał przeczołgać, to ok, w pewnym zakresie mogę się przeczołgać, bo możemy się przeczołgać aż dotąd. Natomiast nie przejdziemy tego narożnika. A nawet i nie do końca, bo jestem w stanie dojść gdzieś tylko tu. I ten typek mnie tak czy siak zauważy, więc nie możemy przyjść tym kierunkiem. Tylko będziemy musieli się grubo zastanowić. Czy jestem w stanie jego tego typa ubić w tym miejscu? No nie jestem. Chyba żebyśmy tu zagwizdali.
Hans, hast du das gehört? Hm?
Aj, myślałem, że da się tak, wiecie, zrobić, żeby na dwa bicze go tu złapać. No tu widzimy, że nie do końca. No mogę go tu wzywać za każdym razem i kombinować.
Nicht jetzt.
A to zaś tego wezwę, a ten to nie wiadomo, którędy przejdzie. On gdzieś mi naokoło przyjdzie i zrobi burdę. <laughs> Jakbym rzucił zegarek, no to nawet jakbym go chciał ubić. Nawet jakbym go chciał, wiecie, tam zegarkiem, nie? No to raz, że nie mogę rzucić zegarka zbyt daleko, a dwa, że ten typek tutaj cały czas stoi i on nas tu przyuważy. Okej, ale chyba mam sposób. Przeczołgajmy się Ewaldem tutaj. Widzieliśmy, że w pewnym momencie te typy, ten już tu mnie przyuważył delikatnie, te typy nie widzą, co się dzieje za studnią, więc podejście z tym, że za studnią byśmy typa capnęli, to by było całkiem spoko. Tylko musielibyśmy wyczuć moment, w którym on tu wychodzi chyba zajarać szluga. Może zamienimy się. Manfredzik, ty się skitraj się tutaj. On tu idzie szluga zapalić. I ty tu podejdziesz i mu sprzedasz wpiernicz. Okej, <laughs> jednego mamy załatwionego, tylko że ja go teraz tu nie przeniosę. On tu będzie cały czas leżał i żaden z tych imbecyli go nie widzi. Mimo że tu jemu główka wystaje, to chyba przez te krzaczory go nie do końca dostrzega. Więc teraz musielibyśmy zrobić jakiś taki motyw. I od razu sobie zrobimy zapis, no bo jeden krok dalej, żeby tych typów tutaj wywabić. I wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie po prostu, bo oni są chyba w parze, tak? Nie do końca są w parze. Więc mógłbym go tutaj zwabić i wyskoczyć, dobra. Nie tędy, tu chodź, chłopie. Ty chodź tu, ty chodź tu.
Nie tak, nie tak, nie tak. Ty musisz przejść. Czy ja mogę im na przykład kazać... Szkoda, że nie da się kierunkowo, że na przykład ustawiam im z klawiszem Shift czy z Altem, żeby wykonali parę akcji naraz. Dobrze, przejdziemy sobie dookoła stolika. Teraz on sobie stanie tutaj, ty sobie staniesz jak najdalej się da. W sumie możecie stanąć oboje w tym samym punkcie. Pytanie, czy jak kucnę? Nie, to on mnie będzie widział, muszę leżeć. Zróbmy zapis i spróbujemy zobaczyć, czy to zadziała, nie? Bo ja bym go chciał tutaj gwizdem wezwać. Teraz ten baran tutaj stwierdzi, was ist los. Okej, zbałamuciliśmy go.
Removing the body.
Teraz ciałko wrzucimy sobie tutaj do rzeki. Znaczy do rzeki, Boże, do krzaków. No i on tu nas nie widzi, więc możemy swobodnie sobie podejść z boczku.
Going there.
Dobra, chodź normalnie tam. Jest tak blisko, a nie widział, co się dzieje. No, jesteśmy o krok dalej. Ty, panie, sobie wstań. Weźmy sobie te truchełko.
I'll move the corpse.
Nie wiem, czy tam ktoś patrzy. Ktoś patrzy, czy nie patrzy? Nikt nie patrzy, więc możesz sobie tutaj schować ciałko. Świetnie, chodźcie tu, panowie. A, bo on tu podnosi cały czas. Nie, to musimy w krzaki rzucić. Ciebie tu. Ciebie głębiej w krzaki. Jak jest głębiej w krzakach, to wtedy go nie widać. Cię nawet... No nie, no niby jest ciało. Dobra. Jesteśmy o krok dalej. W końcu mogę otworzyć wrota do stodoły. Zobaczmy, co tam jest.
Ewald, keep lookout. It'll just take a minute.
All right.
Shit, this chain looks tough.
Who's there?
Who's there?
You're a German?
Tell me there's food inside.
Oh, yeah. Yeah, they store everything here. They got me tied up, torturing me with the sight of delicious army rations.
Better not lie to me, buddy. <sighs> Damn, whoever you are. Oh, fuck. What's all that shooting?
Executions. It's been going on for 3 years. They send transports by train.
Wait, what? 3 years?
Yeah, since 41 the Germans have been bringing people to these woods to kill them. For most of the time, my fucking kinsmen were the ones doing it.
But 3 years? How often does the train come? How many people on these trains?
Tens of thousands. No one keeps track of this. Maybe the SS does.
Wait, aren't you a German?
Yeah, but I'm not...
Yeah, don't bother explaining, I get it. If you want to get in here, there's an officer near the trucks. He has the key to the padlock. Let me out. I have a plan to sabotage their operation.
Wait, you got a plan? Okay, what's your name anyway?
Lucas.
Lucas. All right. I'll help you out.
What is taking so damn long?
Dobra, mamy Łukasza ze sobą i Łukasz ma tu plan. No niestety nie jestem w stanie otworzyć stodoły, bo jest mi potrzebny klucz. A żeby znaleźć klucz, to muszę iść do pana agenta, który siedzi aż tutaj przy płotku. I tutaj widzimy, że możemy na przykład użyć ciężarówki. Za sprawą ciężarówki możemy rozjechać tych trzech typów, więc to jest na pewno coś, co musimy zrobić. No bo inaczej ich się nie pozbędziemy, nie mamy żadnego mołotowa. Moglibyśmy zrobić obejście od tyłu, czyli od tej strony. I tak chyba też będziemy starali się zrobić, nie? Tu mamy jakiś kombinezon oficera, nie wiadomo na co nam to, po co nam to. Ale dobrze, no to w takim razie weźmy sobie chłopaków i przejdźmy sobie nimi, nie wiem, gdzie musicie pójść. Tutaj musicie bramką wejść, ale on tu pewnie się patrzy na tą bramkę.
Plans changed. We're freeing Lucas to help him stop this massacre.
Dobra, to padnijcie. Pójdziemy od tej strony.
I'll get one of those SS uniforms. It'll help get past the guards.
I won't even try. They never supplied my sizes. I had to make special orders for the last few years. What? Now you've become a good Samaritan?
Ewald, fuck off.
Okej, możemy otworzyć tą drugą bramkę.
Going through.
Zobaczmy, czy z drugiej strony coś możemy zrobić, jakieś przejście, coś. Wydaje mi się, że nie. Jakbym nawet chciał tutaj nim przejść, to tu jest ścieżka zamknięta. Co najwyżej możemy podnieść znajdźkę, która tam do końca nam nie jest potrzebna, bo ja się w znajdźki nie bawię, nie? Zmiana ubrań. Manfred może się przebrać w mundur piechura, dzięki temu żołnierze nie zwrócą na niego uwagi. Uważa jednak na psy i oficerów, których nie da się tak łatwo oszukać. Raz założony mundur nie może być zdjęty. Nie zwrócą w ogóle na mnie uwagi, więc to musi wziąć Manfred i on będzie sobie łaził. Okej, bo on wygląda jak taki, wiecie. W sumie Niemcy, tak, prawda? No to ciężko, żeby mieć jakieś tutaj obiekcje odnośnie tego, kim jesteśmy, nie? Dobra, czyli tak, tutaj ten patrzy tu, ten patrzy tu. Mógłbym tutaj gwizdnąć, ale gwizdnięcie niewiele mi da. Tego bym się musiał pozbyć. A ty gdzie patrzysz? Okej. Widzę, o co chodzi. A ty gdzie patrzysz? On patrzy tu, czyli Ewaldem byśmy musieli... O, ale to musimy zgrać. Jak są strzały, to ginie nam sygnał.
Ty widzisz, jak daleko? Okej, to ten jest problemem. Bo teraz on co jakiś czas tu zerka. Tutaj jeszcze coś widzimy. Krowa. Czy tędy mogę przejść? Możemy przejść tędy. Spoczyj. Tylko czekajcie, bo on tutaj patrzy. Okej, czaję, o co chodzi. Ten sobie podejdzie do niego, zagada go. Ja wtedy będę miał możliwość przejścia Ewaldem w te miejsce. A więc was ist passiert, tak? To tutaj sobie tutaj dyskutują. Więc ja kulturalnie w tym momencie muszę się tu skitrać w krzakach. Nawet myślę, że swobodnie możemy sobie wstanąć. Ja sobie tu zapiszę. Ten tutaj na razie nic nie robi. Najważniejszy jest Ewald. Jak ten agent podejdzie sobie do niego i go zagada, ale no właśnie, to on będzie patrzał się chyba tutaj. Musimy teraz zaobserwować, o co chodzi. On się tu będzie patrzył. Też nie, nie patrzy się. Mielibyśmy tą sekundę. A konkretniej 2-3 sekundy. Jak już będą gadali, to spoko, bo wtedy on się obraca na swoje lewe ramię w tym kierunku, tak? Czyli przeciwnie do ruchu wskazówek zegara i on nie będzie patrzył na to ciało, więc ja sobie swobodnie mogę podejść Ewaldem, pierdyknąć tego dziada bez żadnych tam widzimisię, zabrać ciałko. A jak już będę miał ciałko, no to ciałko umieszczamy w tym miejscu. Więc mamy dosłownie parę sekund, więc musimy to dobrze zgrać w czasie, więc podejdźmy sobie tutaj. 3, 2, 1, go. Piernicz, podnosimy ciałko, zanosimy ciałko. Sprawa załatwiona, robimy zapis. Teraz tutaj podchodzimy do tego typiarza. Bierzemy ciałko, szybko ciałko zanosimy. Gorąco w portach już mam, gorąco w portach. Ale nie zauważył. Świetnie. Pytanie teraz, czy on tu podejdzie, czy nie. Ten gdzie patrzy? On cały czas tam patrzy, nic nie widzi. Więc interesuje nas ten agent. On tu jest głupek, więc możemy go po prostu walnąć, kręcić karczycho, wziąć co trzeba, wrzucić tu typa do krzaków. Przy okazji chyba tego mogę sprzątnąć, tak?
W teorii możemy spróbować go tu sprzątnąć. Nie wiem, czy się uda. Mamy zapis.
Good night.
Udało się. Kolejnego SS-mana mniej. Teraz byśmy musieli podejść w tym miejscu. Spokojnie, spokojnie. On tutaj nie widzi za bardzo, tylko nas przyuważył delikatnie, nie? 3. I to musimy dobrze zgrać w czasie. Bang. Szybka akcja. Bierzemy truchełko, wrzucamy do krzaków. W sumie mogę do krzaka wejść. A już dobra, nieważne. Okej, tu mamy pozamiatane, więc mamy oczyszczoną drogę w tym rejonie, więc możemy sobie zapisać i wziąć pana Ewalda, Manfreda, przepraszam, i Manfredem sobie podejść tutaj po mundur. A teraz jak Manfred będzie miał mundur, to możemy przejść o krok dalej, czyli już do obszaru, gdzie mamy tych SS-manów. Jesus, czy jest tu jakieś przejście?
Time to look like Hitler's finest.
Wskaźnik ukrywania się. Przekreślone oko nad postacią oznacza, że postać jest ukryta dla zwykłych żołnierzy. Podwójnie przekreślenie oko oznacza, że postać jest ukryta dla wszystkich. Pamiętaj jednak, że psy wykrywają każdego bohatera, niezależnie od tego, jaki pojawi się. Dobra, czyli unikamy generalnie psów za wszelką cenę. Natomiast zwykłych żołnierzy to możemy sobie tutaj łazić, nie? Czyli tak generalnie mógłbym przejść obok nich. Czy to jest oficer? Ciężko powiedzieć, czy to jest oficer, czy nie jest oficer. Którzy to są zwykli żołnierze, którzy to są oficerowie? To jest chyba oficer. Też wyglądają jak zwykli żołnierze, tylko po prostu jakiś inny cel mają, więc tutaj sobie możemy pochodzić. Zobaczmy, jak ja tu wejdę. Kiedy jesteś w cywilnej strefie lub w odpowiednim przebraniu, pamiętaj, by nie zachowywać się podejrzanie. Czołganie się, używanie wabików sprawi, że są agresywni. Jasne. Mamy tu kosę, ale co mi kosa da? No mógłbym tutaj sobie stanąć, niby że palę szluga albo coś takiego. Ale to i tak nie za wiele mi da, nie? Bo nożem jestem w stanie załatwić tylko jednego typa, nie dwóch. Przejścia też tutaj większego nie ma. Na pewno musimy tu się przeczołgać.
I załatwić tego dziada. Natomiast jakbyśmy go załatwili, to nożem robimy dosyć sporo hałasu. Ok, to musimy sobie podejść tutaj. Nikt nie zwraca na mnie uwagi. Teraz mogę sobie przejść tutaj. Oficerowie nie reagują na żadne rozproszenia. Łatwo też wykryją Manfreda w mundurze żołnierza. Spoko. I tutaj bym musiał go dziabnąć i mniej więcej jak jest tu w środku. Więc ja sobie stanę tutaj kulturalnie. Tutaj widzicie, nie mogę go dziabnąć, bo on jęknie albo coś takiego. Więc musimy go dziabnąć w momencie, kiedy... Ty co mi tu stoisz, ty? Dziab. Teraz oni tu patrzą, oczywiście, że patrzą. Dobra, zostawmy te ciałko gdzieś tutaj. Nie mam za bardzo gdzie tego ciałka wyrzucić, nie? No i teraz tak, do nich mógłbym podejść, ale oficer mnie tu przyuważy. Natomiast jak weźmiemy autko, no to stanie się chryja, bo autko spadnie, zabije też oficera, tylko nie mogę tam podejść Manfredem. To jest ten cały problem, to jest ten cały myk. Oj, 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 no dobrze, wiecie co, zostawię sobie pomyślenie nad tym, jak to rozwiązać w przerwie między odcinkami. Ja was zapraszam do kolejnego materiału gdzieś tam na kanale później. Dzięki za oglądanie, cześć.